Mówi się, że ziewanie jest zaraźliwe, jednak nie zawsze oznacza ono, że chce nam się spać. A nawet jeśli to robimy zazwyczaj wszystko, żeby nie zasnąć. Przed wojną społeczeństwo spało 8-9 godzin na dobę, obecnie średnia ta wynosi 6-7 godzin. Jaki więc wpływ na nasz organizm ma ilość snu? Co się działo z chłopakiem, który nie spał przez 11 dni i tym samym ustanowił rekord Guinnessa? Czy możemy spać 6 godzin na dobę i normalnie funkcjonować? Zapraszam do odcinka. W roku 1965, wtedy jako 17-latek, Randy Gardner zdecydował się nie spać w ramach eksperymentu. Chciał on się przekonać, co stanie się z jego ciałem i mózgiem w trakcie tylu bezsennych dni. Właśnie dzięki temu wyczynowi pobił światowy rekord Guinnessa w tej dziedzinie.
Keeps the brain awake. Nothing special, no. How did you...
Randy nie spał dokładnie przez 264 godziny.
Peggy Cat.
Według doniesień już po 2 dniach jego oczy miały poważny problem ze złapaniem odpowiedniej ostrości. Następnie stracił on możliwość rozpoznawania przedmiotów poprzez dotyk. Trzeciego dnia Gardner robił się zdenerwowany i miał problemy z koordynacją. Czwartego dnia zaczęło wydawać mu się, że jest gwiazdą futbolu, a później było już tylko gorzej. Pod koniec eksperymentu Randy miał problemy z koncentracją oraz pamięcią krótkotrwałą. Zaczął również odczuwać lęki i niepokój, a nawet miewał halucynacje. Oczywiście skutki deprawacji snu u każdego mogą być inne. Deprawacja, czyli taki stan, gdy ze względów rozrywkowych bądź zawodowych dana osoba nie może lub nie chce pozwolić sobie na sen. Po prostu nie ma czasu na spanie. Kiedy już położy się do łóżka, zasypia od razu. Przykładem zawodu, który niesie za sobą deprawację snu, jest lekarz. Musi on często pozostawać w stanie czuwania, na przykład w czasie 24-godzinnych dyżurów. Alarmujące są wyniki badań opublikowanych w Science w 2015 roku, które dowodzą, że brak wystarczającej ilości snu osłabia układ odpornościowy. W opisanym eksperymencie naukowcy najpierw notowali liczbę godzin snu w ciągu doby u 164 osób, a następnie zaaplikowali tym ludziom do nosa drobnoustrój wywołujący przeziębienie. Uczestnicy badania zostali zamknięci w hotelu na 5 dni, a badacze obserwowali, czy i jak szybko rozwija się u nich przeziębienie.
U osób przesypiających więcej niż 7 godzin na dobę ryzyko podłapania przeziębienia było najniższe i wynosiło około 17%. Im mniej snu, tym ryzyko zarażenia się przeziębieniem było większe. Ci, którzy przesypiali mniej niż 5 godzin na dobę, byli aż 4,5 razy bardziej narażeni na chorobę niż śpiący przez więcej niż 7 godzin. Wróćmy do początku naszego odcinka. Oczywiście jak w każdym rekordzie znajdą się tacy, którzy będą chcieli go pobić. Tak jest również w tym przypadku. Amerykański fotograf Tyler Shields podjął taką próbę w 2010 roku, twierdząc wtedy, że nie spał on przez 40 dni. Niestety Shields rekordu nie ustanowił, a przynajmniej oficjalnie, ponieważ przedstawiciele Guinnessa stwierdzili, że nie ma żadnych jednoznacznych dowodów na to, że artysta rzeczywiście nie spał przez 40 dni. 40 dni to nie lada wyczyn, jednak niezwykłym przypadkiem jest 64-letni Thai Ngoc, Wietnamczyk, który twierdzi, że nie zmrużył oka od ponad 40 lat. Twierdzi on, że choruje na dość nietypową bezsenność, a jego przypadkiem zaczęli interesować się nawet lekarze. Wszyscy zgodnie twierdzą, że stan jego organizmu i samopoczucie zadziwia. Sen ma bardzo duże znaczenie dla wielu procesów metabolicznych w organizmie, tymczasem u Thai Ngoca jego brak zdaje się nie mieć żadnych niszczących konsekwencji. Nie wiadomo, ile jest prawdy w tym, co mówi, a jeżeli nie kłamie, to szkoda, że nie dał znać wcześniej, że ma problemy ze spaniem. Ustanowiłby całkiem ładny rekord, który na pewno ciężko byłoby pobić. Podsumowując, jedni potrzebują 8 godzin snu, inni nieco więcej, nieliczni mniej. Są osoby, które śpią nawet po 4 godziny i normalnie funkcjonują w społeczeństwie. Okres bez snu jest zależny od ogromnej ilości czynników, takich jak choroby genetyczne czy stan, w jakim znajduje się organizm. Można go wytrenować, ale też do pewnej granicy. Niektórzy mogą nie spać więcej niż 3 czy 5 dni, natomiast inni mogą umrzeć po 11 dniach w wyniku powikłań spowodowanych brakiem snu. A to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za obejrzenie. Koniecznie zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji kanału. Zapraszam do poprzednich filmów. Do zobaczenia, a raczej do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Since I saw you last, has been many a sunset.